Czy słyszysz ten dźwięk? To bicie Twojego serca. To oddech, który wypełnia Twoje płuca. To znak, że oto otrzymałeś nowy dzień. Dar od samego Boga. Nie z przypadku, nie z zasługi, ale z Jego wielkiej miłości. Panie Wszechmogący, dziś rano otwieram oczy i widzę Twoją chwałę. Czuję ciepło dnia, dotyk wiatru na twarzy, zapach nowego poranka. Wiem, że to Ty, ten, który trzyma cały wszechświat w dłoniach, a jednocześnie pochyla się nade mną, by pobłogosławić moje kroki. Nie wiem, co mnie czeka, ale wiem, że Ty jesteś ze mną. Proszę, prowadź mnie. Otwieraj drzwi, których nie mogę otworzyć, i zamykaj te, które mogłyby mnie oddalić od Ciebie. Daj mi dziś oczy, by dostrzec Twoje cuda i serce, by odpowiedzieć na Twoją miłość. Ojcze Niebieski, oto jestem, Twoje dziecko, stworzone przez Twoje ręce, ukochane przez Ciebie od wieków. Skłaniam swoje serce przed Tobą i wywyższam Twoje imię, bo Ty jesteś święty, dobry i wierny. Jak wschodzące słońce rozświetla mrok nocy, tak Twoja obecność rozprasza każdy cień lęku i zwątpienia. Ty jesteś moją opoką, moją siłą, moim schronieniem. Gdy świat się zmienia, Ty pozostajesz ten sam. Gdy ludzkie słowa zawiodą, Twoje obietnice są wieczne. Dziś rano wołam do Ciebie, jak ziemia spragniona deszczu. Napełnij mnie swoją obecnością, ożyw moje serce, uczyń mnie naczyniem Twojej miłości. Niech każde moje słowo, każdy czyn, każde westchnienie będzie oddaniem chwały Tobie, który jesteś godzien wszelkiej czci. Wszechmogący Boże, w tej chwili skłaniam głowę i otwieram serce przed Tobą. Niech ten poranek stanie się święty przez Twoją obecność. Niech każda sekunda tego dnia będzie przeżywana w Twojej łasce, w Twojej miłości i pod Twoją opieką. O Panie, wołam do Ciebie, prowadź mnie drogą prawdy, broń mnie przed tym, co złe i uzdolnij do czynienia dobra. Nie pozwól, by moje myśli uciekały w niepokój, ale napełnij je pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Przychodzę do Ciebie, bo wiem, że tylko w Tobie jest pełnia życia. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, abyśmy razem mogli codziennie zaczynać dzień w obecności Boga. Niech ta modlitwa dotrze do każdego, kto jej potrzebuje. Niech ten dzień będzie błogosławiony. O Panie, zanim wyruszę w ten nowy dzień, chcę podziękować Ci za noc, którą mi dałeś, za każdy oddech, za spokojny sen, za ochronę, którą rozciągnąłeś nad moim domem i moimi bliskimi. Być może nawet nie byłem tego świadomy, ale Ty czuwałeś, gdy ja odpoczywałem. Dziękuję Ci, że mogłem się obudzić, że dałeś mi kolejną szansę, by kochać, przebaczać i wzrastać. Nie każdemu było to dane. Wielu zakończyło swoją ziemską wędrówkę, ale ja nadal tu jestem. A to znaczy, że masz wobec mnie plan.
Boże, oddaję Ci wszystko, co przyniósł mi wczorajszy dzień. Każde zmęczenie, każdą troskę, każdy ból, zostawiam je u Twoich stóp. Niech dzisiejszy poranek będzie nowym początkiem w Twoim pokoju i w Twojej łasce. Ojcze, oto nadszedł nowy dzień, czysta karta, którą zapiszę moimi myślami, słowami i czynami. Nie wiem, co mnie czeka, ale wiem jedno. Jeśli Ty jesteś ze mną, nie mam się czego lękać. Dziękuję Ci za światło tego poranka, za pierwsze promienie słońca, które dotykają ziemi, za świeże powietrze, którym mogę oddychać. To wszystko jest Twoim dziełem, znakiem Twojej obecności, przypomnieniem, że każdy dzień jest nową szansą. Pobłogosław mnie, Panie, na każdą chwilę tego dnia. Niech moje ręce czynią dobro, niech moje usta wypowiadają słowa miłości, a moje serce pozostanie otwarte na Twoją wolę. Niech ten dzień stanie się świadectwem Twojej chwały, a ja narzędziem Twojego pokoju. Panie, dziś staję przed Tobą i proszę, napełnij mnie mądrością. Nie tą, którą oferuje świat, ale tą, która pochodzi od Ciebie, czystą, pełną pokoju, sprawiedliwą i prawdziwą. Każdego dnia staję przed wyborami.
Niektóre są małe, inne mogą zmienić bieg mojego życia. Dlatego proszę, prowadź moje myśli, aby były jasne i skupione na Tobie. Daj mi serce, które odróżnia dobro od zła, oczy, które widzą prawdę i uszy, które słyszą Twój
Głos nawet pośród hałasu codzienności. Panie, jeśli przyjdzie chwila zwątpienia, przypomnij mi, że Twoja mądrość przewyższa każdą ludzką logikę. Naucz mnie ufać Twoim planom, nawet gdy ich nie rozumiem, i podążać drogą, którą dla mnie przygotowałeś. Panie Wszechmogący, wiem, że każdy dzień niesie ze sobą wyzwania. Czasem są to drobne trudności, a czasem góry, które wydają się niemożliwe do pokonania. Ale dziś nie chcę bać się przeszkód. Chcę iść naprzód z wiarą, że Ty jesteś moją siłą. Daj mi wytrwałość, gdy poczuję zmęczenie. Daj mi odwagę, gdy napotkam przeciwności. Daj mi pokój, gdy moje serce będzie niespokojne. Spraw, abym nie polegał tylko na własnych możliwościach, ale zawsze szukał Twojej pomocy, bo Ty jesteś moją opoką. Panie, ucz mnie patrzeć na trudności nie jak na przeszkody, ale jak na okazję do wzrostu. Jeśli droga stanie się stroma, przypomnij mi, że Ty kroczysz przede mną. Jeśli nadejdzie próba, daj mi serce pełne ufności, że wszystko, co się dzieje, prowadzi mnie do czegoś większego. Panie, dziś rano staję przed Tobą i proszę, odnów mojego ducha. Oczyść moje serce ze smutku, który mnie obciąża, z lęku, który mnie ogranicza, z wątpliwości, które osłabiają moją wiarę. Jak deszcz oczyszcza ziemię, tak Ty, Panie, możesz oczyścić moją duszę.
Jeśli noszę w sobie zmęczenie, odśwież mnie swoją łaską. Jeśli moje myśli są pełne chaosu, daj mi pokój, który płynie prosto z Twojego serca. Jeśli coś we mnie przygasa, rozpal na nowo ogień Twojej miłości. Nie chcę iść przez ten dzień z ciężarem w sercu. Chcę kroczyć w lekkości ducha, wolny od wszystkiego, co mnie przytłacza. Panie, napełnij mnie nową siłą, nową radością i nowym pragnieniem, by żyć dla Ciebie, w pełni z wdzięcznością i zaufaniem. Panie, świat pełen jest niepewności, ale w Tobie znajduję schronienie. Gdy wychodzę na spotkanie tego dnia, proszę, otocz mnie swoją opieką. Chroń mnie od niebezpieczeństw, od niewidzialnych pułapek, od wszystkiego, co mogłoby mnie oddalić od Ciebie. Nie wiem, co mnie dziś czeka, ale Ty już znasz każdą chwilę przede mną. Strzeż moich kroków, prowadź moje myśli, otaczaj mnie tarczą Twojej miłości. Tam, gdzie ja widzę tylko drogę przed sobą, Ty widzisz każdy zakręt, każdą przeszkodę i każde rozwiązanie. Panie, umieść swoją rękę nad moim życiem, nad moją rodziną, nad tymi, których kocham. Niech Twoja obecność towarzyszy mi w każdym miejscu. Niech Twój pokój zamieszka w moim sercu. Nie lękam się, bo wiem, że idę pod Twoją opieką. Panie, dziękuję Ci za wszystko, co mam. Za chleb na moim stole, za dach nad głową, za siłę, by pracować i troszczyć się o bliskich. Wiem, że nic, co posiadam, nie jest tylko moją zasługą. Wszystko pochodzi z Twojej ręki. Dziękuję Ci za pracę, którą wykonuję, nawet jeśli czasem bywa trudna. Dziękuję za każdą możliwość, którą mi dajesz, bym mógł służyć innym i przynosić pożytek światu. A jeśli dzisiaj stoję przed wyzwaniami zawodowymi, jeśli brakuje mi środków do życia, Panie, Ty jesteś moim zaopatrzeniem. Ufnie oddaję Ci moje potrzeby. Wiem, że nigdy nie zostawiłeś swoich dzieci bez pomocy. Dlatego dziś kładę w Twoje ręce moją pracę, moje wysiłki i moje marzenia. Niech wszystko, co robię, będzie na Twoją chwałę. Panie, dziś przynoszę przed Twój tron tych, których kocham. Moją rodzinę, moich bliskich, tych, z którymi dzielę życie. Każdy z nas niesie swoje troski, każdy ma przed sobą swoją drogę, ale pragnę, byśmy wszyscy szli nią pod Twoim błogosławieństwem. Strzeż ich, Panie, gdy wychodzą z domu i gdy do niego wracają. Niech ich zdrowie będzie w Twoich rękach, ich serca pełne Twojego pokoju, a ich myśli skierowane ku dobru. Jeśli są wśród nich tacy, którzy się lękają, daj im odwagę. Jeśli są zagubieni, prowadź ich. Jeśli są zranieni, ulecz ich duszę swoją miłością. Panie, spraw, aby w naszym domu panowała miłość, zrozumienie i wzajemny szacunek. Niech nasz dom nie będzie tylko miejscem, ale przystanią, w której zawsze panuje Twoja obecność i Twoje światło.
Panie, dziękuję Ci za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze. Za tych, którzy wspierają mnie w trudnych chwilach, którzy śmieją się ze mną, którzy przypominają mi, że życie ma sens, gdy dzielimy je z innymi. Dziś oddaję Ci moich przyjaciół, tych bliskich i tych, których spotykam tylko na chwilę. Pobłogosław ich, Panie. Napełnij ich serca radością, chroń ich od smutku i rozczarowań. Daj im zdrowie, siłę i mądrość do podejmowania właściwych decyzji. Jeśli któryś z nich przechodzi teraz przez trudny czas, proszę, dotknij jego serca, daj mu pocieszenie i nadzieję. Panie, spraw, aby moje relacje były pełne miłości i szczerości. Naucz mnie być dobrym przyjacielem, takim, który nie tylko bierze, ale i daje. Niech moje słowa przynoszą otuchę, a moje czyny będą znakiem Twojej miłości dla tych, którzy mnie otaczają. Panie, dziś przychodzę do Ciebie nie tylko z moimi prośbami, ale także z troską o tych, którzy potrzebują Twojej łaski bardziej niż ja. O tych, którzy budzą się rano bez nadziei, bez sił, bez poczucia bezpieczeństwa. Proszę Cię za chorych, połóż na nich swoją uzdrawiającą dłoń. Proszę za samotnych, niech poczują, że Ty jesteś ich blisko. Proszę za ubogich, daj im codzienny chleb i ludzi, którzy okażą im serce. Proszę za tych, którzy zagubili się w życiu, przyprowadź ich z powrotem na dobrą drogę. Panie, otwórz też moje serce, abym nie był obojętny na potrzeby innych. Daj mi oczy, które widzą i ręce, które pomagają. Spraw, bym był Twoim narzędziem dobra, by moje życie było światłem dla tych, którzy dziś toną w ciemności. Panie, w świecie pełnym hałasu, pośpiechu i niepokoju szukam jednego, Twojego pokoju. Tego, który nie zależy od okoliczności, który trwa mimo burz, który koi serce jak cichy szept Twojej miłości. Wiem, że życie przynosi chwile trudne, że czasem przychodzą lęki i wątpliwości. Ale dziś, Panie, wybieram ufność. Oddaję Ci każdą troskę, każdy ciężar, każde pytanie, na które jeszcze nie znam odpowiedzi. Nie chcę dźwigać ich sam, bo wiem, że Ty jesteś moją siłą. Napełnij mnie swoim pokojem, Panie. Spraw, abym potrafił przyjąć ten dzień z otwartym sercem, nie martwiąc się o jutro. Niech Twoja obecność będzie jak spokojna rzeka w mojej duszy, jak światło, które rozprasza każdy cień. Ty jesteś moim schronieniem, dziś i na zawsze. Panie, ucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz, bezwarunkowo, cierpliwie, prawdziwie. W świecie, gdzie tak łatwo o gniew, niech moje serce wybiera przebaczenie. W świecie, gdzie wielu myśli tylko o sobie, naucz mnie dostrzegać drugiego człowieka.
Dziś chcę być narzędziem Twojej miłości. Niech moje słowa niosą otuchę, niech moje ręce służą pomocą, niech moje oczy patrzą z życzliwością. Panie, jeśli dziś spotkam kogoś, kto potrzebuje uśmiechu, pocieszenia, prostego gestu dobroci, pomóż mi nie przejść obojętnie. Wiem, że miłość to więcej niż słowa, to codzienne wybory. Dlatego daj mi serce, które potrafi kochać, nawet gdy jest trudno. Serce, które nie szuka własnej chwały, ale chce odbijać Twoje światło w życiu innych ludzi. Panie, wiem, że bez przebaczenia nie ma prawdziwego pokoju. Dlatego dziś staję przed Tobą i proszę, oczyść moje serce z wszelkiej urazy, z bólu przeszłości, z ciężaru, który nie pozwala mi iść naprzód. Jeśli jest ktoś, kto mnie zranił, pomóż mi wybaczyć. Nie dla niego, ale dla siebie, abym nie nosił w sobie goryczy, która odbiera radość życia. A jeśli to ja kogoś skrzywdziłem, daj mi odwagę, by naprawić swoje błędy, by wyciągnąć rękę do zgody, by mieć serce gotowe do pojednania. Panie, Ty sam uczysz mnie, że miłość jest silniejsza niż nienawiść, a przebaczenie jest mostem do wolności. Nie chcę być więźniem przeszłości. Dlatego dziś wybieram drogę miłosierdzia, taką, jaką Ty wybrałeś dla mnie, gdy przebaczyłeś mi wszystko. Panie, życie jest darem, a każdy dzień to nowa szansa, by doświadczać Twojej miłości. Nie pozwól, abym zapomniał, jak wielkie błogosławieństwo otrzymuję każdego ranka. Naucz mnie dostrzegać piękno w rzeczach prostych, w uśmiechu bliskich, w śpiewie ptaków, w powiewie wiatru, w ciszy, w której mogę usłyszeć Twój głos. Niech moje serce będzie dziś pełne wdzięczności, nawet jeśli droga bywa trudna, nawet jeśli są chwile zwątpienia. Chcę wybierać radość. Nie taką, która zależy od okoliczności, ale tę, która płynie z pewności, że Ty jesteś ze mną. Panie, nie pozwól, abym tracił czas na narzekanie. Pomóż mi cieszyć się tym, co mam i ufać, że wszystko, czego mi potrzeba, jest w Twoich rękach. Niech moje życie stanie się pieśnią dziękczynienia, dziś i każdego dnia. Panie, każdy dzień przynosi wybory. Niektóre są drobne, niemal niezauważalne, inne mogą zmienić bieg mojego życia. Dlatego dziś proszę Cię, daj mi jasność umysłu i światło Twojej mądrości, bym nie błądził w ciemności własnych myśli. Naucz mnie zatrzymywać się, zanim podejmę decyzję. Nie działać pochopnie, ale słuchać Twojego głosu.
Jeśli coś nie jest dla mnie dobre, zamknij te drzwi. Jeśli coś jest zgodne z Twoją wolą, daj mi odwagę, by podążać tą drogą, nawet jeśli nie widzę jeszcze całego obrazu. Panie, nie chcę polegać tylko na własnym rozumie. Pragnę szukać Twojego prowadzenia we wszystkim, co robię. Daj mi pokój w sercu, gdy droga jest właściwa, i niepokój, gdy zbaczam z Twojej ścieżki. Niech każda moja decyzja przynosi chwałę Twojemu imieniu. Panie, świat kusi mnie tysiącem obietnic, łatwiejszą drogą, przyjemnością bez konsekwencji, fałszywym poczuciem bezpieczeństwa. Ale wiem, że nie wszystko, co błyszczy, jest dobre. Dlatego dziś proszę, daj mi siłę, bym nie uległ temu, co oddala mnie od Ciebie. Pomóż mi dostrzegać pokusy, zanim zapuszczą korzenie w moim sercu. Naucz mnie mówić nie temu, co niszczy duszę, nawet jeśli wydaje się kuszące. Daj mi mądrość, by wybierać to, co czyste, prawe i prawdziwe, nawet gdy świat mówi inaczej. Panie, sam nie mam wystarczającej siły, by zawsze wygrywać, ale wiem, że w Tobie jest moc, która zwycięża każdą słabość. Bądź moją tarczą, gdy pokusa zapuka do mojego serca. Niech Twoje słowo będzie moją bronią, a Twoja obecność moim schronieniem. Panie, dziś pragnę modlić się za tych, którzy sprawują władzę. W moim kraju, w moim mieście, w mojej społeczności. Wiem, że ich decyzje wpływają na życie wielu ludzi, dlatego proszę Cię, abyś obdarzył ich mądrością, uczciwością i sercem gotowym służyć innym. Niech ich umysły będą jasne, a sumienia czyste. Niech nie kierują się własnym interesem, ale dobrem tych, którym przewodzą. Panie, jeśli są wśród nich tacy, którzy kroczą ścieżką niesprawiedliwości, dotknij ich serc i prowadź ku prawdzie. Jeśli są tacy, którzy chcą czynić dobro, wzmocnij ich, aby nie ulegli naciskom i nie zniechęcili się trudnościami. Panie, strzeż także tych, którzy pełnią służbę dla społeczeństwa, lekarzy, nauczycieli, policjantów, wszystkich, którzy troszczą się o innych. Niech ich praca przynosi pokój, a ich wysiłki będą błogosławione. Panie, powierzam Ci każdy moment tego dnia, każdą decyzję, każde spotkanie, każde zadanie, które mnie czeka. Ty widzisz więcej niż ja. Znasz przyszłość, której nie znam i wiesz, co będzie dla mnie najlepsze. Dlatego proszę, prowadź mnie we wszystkim, co dziś zrobię. Niech moja praca będzie owocna. Moje działania przyniosą dobro, a moje słowa budują, a nie ranią. Daj mi siłę, gdy pojawi się zmęczenie i wytrwałość, gdy przyjdą trudności. Pomóż mi dobrze zarządzać moim czasem, bym nie marnował tego, co mi dajesz, ale wykorzystywał każdą chwilę zgodnie z Twoją wolą.
Panie, błogosław moje plany, ale jeśli nie są one zgodne z Twoimi, zmień moje serce, abym umiał przyjąć Twoją drogę zamiast swojej. Niech wszystko, co robię dziś, będzie świadectwem Twojej obecności w moim życiu. Panie, świat często próbuje osłabić moją wiarę. Przychodzą trudności, które podają w wątpliwość Twoją obecność. Czasem nie widzę odpowiedzi na swoje modlitwy i zastanawiam się, czy mnie słyszysz. Ale dziś, mimo wszystkich pytań, wybieram jedno – ufność. Wierzę, że jesteś ze mną, nawet jeśli Cię nie widzę. Wierzę, że działasz, nawet jeśli jeszcze nie dostrzegam owoców Twojej pracy. Wierzę, że Twoje plany są lepsze niż moje, nawet jeśli czasem ich nie rozumiem. Panie, umocnij moją wiarę. Nie pozwól, abym zwątpił, gdy nadejdą trudne chwile. Naucz mnie kroczyć pewnie, nawet wtedy, gdy nie widzę całej drogi. Chcę trwać przy Tobie, niezachwiany jak drzewo zakorzenione w Twojej prawdzie. Ty jesteś moją skałą, moją siłą i moim schronieniem, dziś i na zawsze. Panie, stworzyłeś nas, byśmy nie byli sami. Uczyniłeś nas częścią rodziny, społeczności, narodu. Dziś modlę się za moich sąsiadów, współpracowników, za ludzi, których spotkam w drodze. Proszę, abyś pobłogosławił nas wszystkich i nauczył nas żyć w jedności. Świat jest podzielony przez słowa, przez różnice, przez niezrozumienie. Ale Ty uczysz miłości ponad podziałami. Panie, jeśli jest we mnie coś, co buduje mur między mną a innymi, pomóż mi to dostrzec i zmienić. Jeśli w moim otoczeniu jest konflikt, daj mi serce, które pragnie pokoju, a nie walki. Nie pozwól, byśmy żyli obok siebie jak obcy. Naucz nas patrzeć na siebie z życzliwością, dostrzegać w drugim człowieku Twoje dziecko. Niech nasza wspólnota będzie miejscem, gdzie panuje dobro, prawda i wzajemna troska. Panie, czasem patrzę w przyszłość z niepewnością. Nie wiem, co przyniosą kolejne dni, jakie wyzwania przede mną staną, jakie zmiany nadejdą. Ale dziś nie chcę żyć w lęku, chcę żyć w nadziei, która płynie z Twojej obietnicy. Wiem, że moje życie jest w Twoich rękach. Wiem, że choćbym nie rozumiał wszystkich dróg, którymi mnie prowadzisz, Ty zawsze widzisz dalej. Twoje plany są dobre, Twoja wierność niezmienna, Twoja miłość nieskończona. Panie, jeśli przyjdą trudne chwile, przypomnij mi, że nie jestem sam. Jeśli poczuję się zagubiony, daj mi pewność, że Ty już przygotowałeś dla mnie drogę. Niech moje serce nie żyje lękiem, ale nadzieją, że najlepsze dopiero przede mną, bo idę przez życie z Tobą.
Panie, tak często żyję w pośpiechu, że nie dostrzegam cudów, które dzieją się wokół mnie. Moje oczy przyzwyczajają się do codzienności, moje serce zapomina, jak wielki i potężny jesteś. Ale dziś chcę inaczej. Chcę otworzyć się na Twoje działanie. Chcę dostrzegać Twoją rękę w każdym momencie dnia. Naucz mnie patrzeć sercem, by widzieć więcej niż tylko to, co oczy pokazują. Pomóż mi dostrzegać Twoje znaki. W uśmiechu dziecka, w życzliwości drugiego człowieka, w sytuacjach, które pozornie są przypadkiem, ale w rzeczywistości są częścią Twojego planu. Panie, wierzę, że Ty jesteś Bogiem cudów. Nie tylko tych wielkich, ale i tych cichych, codziennych, które wypełniają życie światłem. Dziś nie chcę przejść obok nich obojętnie. Otwórz moje oczy i moje serce, bym umiał dziękować Ci za każdy dar, który mi dajesz. Panie, zanim opuszczę swój dom i wyruszę w drogę, oddaję Ci każdy krok, każdą chwilę, każde miejsce, do którego dziś trafię. Ty jesteś moim przewodnikiem, moim strażnikiem, moją tarczą, dlatego proszę, otaczaj mnie swoją ochroną. Czuwaj nade mną, gdy idę do pracy, do szkoły, gdy podróżuję, gdy spotykam ludzi. Chroń mnie przed niebezpieczeństwami, przed tym, co nieprzewidziane, przed sytuacjami, które mogłyby mi zaszkodzić. Panie, jeśli są miejsca, do których nie powinienem iść, zamknij do nich drzwi. Jeśli są drogi, które prowadzą do zguby, zawróć mnie, zanim będzie za późno. Panie, błogosław także wszystkich, którzy dziś są w drodze, kierowców, pieszych, podróżujących. Niech każdy dotrze bezpiecznie do celu. Dziękuję Ci, że nawet gdy nie widzę, Ty strzeżesz mnie swoim niewidzialnym ramieniem. Panie, tak łatwo jest mi martwić się o jutro, o sprawy, na które nie mam wpływu. Czasem moje serce wypełnia niepokój, myśli krążą wokół problemów, których jeszcze nawet nie ma. Ale dziś chcę inaczej. Chcę oddać Ci wszystko, co mnie obciąża. Każdy lęk, każde zmartwienie, każdą niewiadomą składam w Twoje ręce. Ty jesteś większy niż moje problemy, silniejszy niż moje obawy, mądrzejszy niż moje wątpliwości. Jeśli coś dziś zaprząta mój umysł, Panie, przyjdź i napełnij mnie swoim pokojem. Ucz mnie ufać, że nie muszę wszystkiego kontrolować, że nie jestem sam w swoich zmaganiach, że nawet gdy sytuacja wydaje się trudna, Ty masz dla mnie rozwiązanie. Panie, niech moje serce znajdzie odpoczynek w Tobie, bo Ty jesteś moim Bogiem, moją nadzieją, moim oparciem. Panie, chcę być silny nie tylko ciałem, ale przede wszystkim duchem. Chcę mieć wiarę, która nie upada pod ciężarem trudności, serce, które nie boi się prób, duszę, która nie gubi drogi nawet w największej ciemności. Napełnij mnie dziś swoją mocą.
Daj mi wytrwałość w dobrym, siłę do walki ze złem, pragnienie wzrastania w Twojej prawdzie. Gdy przyjdzie pokusa, daj mi siłę, by jej się oprzeć. Gdy przyjdzie zwątpienie, przypomnij mi, że jesteś blisko. Gdy poczuję się słaby, podnieś mnie i umocnij swoją łaską. Panie, nie chcę żyć tylko dla siebie. Chcę być światłem, które wskazuje drogę innym. Chcę mieć serce odważne, gotowe do czynienia dobra. Prowadź mnie, kształtuj mnie, wzmacniaj mnie, bym każdego dnia stawał się bliższy Tobie. Panie, zanim wyruszę w ten dzień, chcę jeszcze raz powiedzieć dziękuję. Za życie, które mi dajesz, za miłość, którą mnie otaczasz, za każdą łaskę, którą wlewasz w moje serce. Nawet jeśli nie wszystko rozumiem, wiem, że jestem w Twoich rękach, a to wystarczy. Dziękuję Ci za ludzi, których spotkam, za szanse, które dziś mi dasz, za każdą chwilę, w której mogę wzrastać. Nawet jeśli pojawią się trudności, wierzę, że będziesz obok. Nawet jeśli droga będzie wymagająca, wiem, że mnie prowadzisz. Panie, niech moje serce dziś nie zapomina o wdzięczności. Niech nie skupia się na brakach, ale na błogosławieństwach. Niech każdy mój krok, każde słowo i każda decyzja świadczą o tym, że żyję dla Ciebie, bo Ty jesteś moim Bogiem, moją radością i moim schronieniem. Panie, teraz gdy kończę tę modlitwę, nie kończę mojej rozmowy z Tobą. Wiem, że jesteś przy mnie w każdej chwili, że widzisz każdy mój krok, że znasz moje myśli, zanim jeszcze wypowiem słowo. Dlatego idę w ten dzień z wiarą, że nie jestem sam. Cokolwiek mnie dziś spotka, Ty jesteś większy. Cokolwiek mnie zaskoczy, Ty już to widziałeś. Cokolwiek stanie na mojej drodze, Ty dajesz mi siłę, by iść naprzód. Moje życie jest w Twoich rękach. Moje serce bije dla Ciebie, a mój duch ufa, że prowadzisz mnie najlepszą drogą. Niech ten dzień będzie błogosławiony. Niech moje myśli będą czyste, moje słowa pełne miłości, a moje czyny świadectwem Twojej obecności. Panie, oddaję Ci wszystko i z ufnością wypowiadam jedno słowo, które pieczętuje moją modlitwę. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu Amen, abyśmy razem mogli szerzyć Boże Słowo. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby codziennie rozpoczynać dzień w Bożej obecności. Udostępnij tę modlitwę swoim bliskim, aby i oni mogli doświadczyć błogosławieństwa. Niech Bóg Cię prowadzi.